Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj mam takie zadanie: uzasadnij, że trójkąty prostokątne A B C i K L M przedstawione na rysunku są podobne. Co my tu mamy? Jak tu jest sześćdziesiąt, tu jest kąt prosty, to ten kąt tutaj będzie miał na pewno trzydzieści stopni. Bo suma musi dać sto osiemdziesiąt. Tutaj jak jest dwa i tu cztery, widzimy, że ten przeciwprostokątna jest dwa razy większa, to tutaj musi być bok dwa pierwiastki z dwóch, z trzech, przepraszam. I zaraz to wyliczymy sobie z Pitagorasa. dwa pierwiastki z trzech do kwadratu plus dwa do kwadratu musi nam dać cztery do kwadratu. No i sprawdzamy. dwa to tutaj będzie cztery razy trzy po prostu, po dwa do kwadratu jest cztery, pierwiastek z trzech do kwadratu jest trzy, dwa do kwadratu jest cztery, cztery do kwadratu jest szesnaście, czyli mamy dwanaście plus cztery to jest równe szesnaście, czyli widzimy, że się wszystko się zgadza. A skąd to wiemy? Bo to jest trójkąt szczególny. Mamy bok. Jeżeli on jest szczególny, to znaczy, że te kąty tutaj będzie musiał być tu kąt sześćdziesiąt stopni, kąt prosty, a ten kąt tutaj musi być trzydzieści stopni. I widzimy, że te trójkąty mają takie same kąty i to będzie cecha kąt, kąt, kąt po prostu, czyli te trójkąty są e, trójkątami podobnymi. W tym odcinku tyle. Dziękuję za oglądanie do końca. Jeżeli filmik się spodobał, zapraszam do udostępniania go u siebie na Facebooku, Instagramie albo na TikToku.
Yo, jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik Ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde. Postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania, z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!